Już w najbliższą niedzielę 20 marca rozpoczniemy sezon 2022 w zawodach cross country na terenie naszego kraju. Być może już jakieś zawody w Polsce się odbyły, ale w naszej okolicy są to pierwsze. O, widzicie, tak powinno się jeździć przed kamerą, jak widzicie mnie na trasie. A i tutaj bardzo nieciekawy odcinek, tamten korzeń u góry. Początek sezonu i już niestety kontuzja kolana. A kolana goją się bardzo długo. No ale takie ryzyko w motorsporcie. Niestety każdy startując w zawodach zdaje sobie sprawę, co go czeka i jakie mogą być konsekwencje. Od rajdu wiosny organizowanego przez Stowarzyszenie Motocyklistów Ajska w Bytomiu ruszy tegoroczne Eldorado, naprawdę Eldorado rywalizacji w motorsporcie motocyklowym w tym sezonie. Kalendarz wypełniony po brzegi. Od nas z ekipy swój udział potwierdzili Artur i Michał. Ja w tym tygodniu, jak uda mi się kupić motocykl, to treningowo też chętnie bym bardzo pojechał w tych zawodach. Także szykujcie sprzęty i widzimy się za tydzień. Łapcie kilka ujęć z poprzedniego roku i wypatrujcie relacji za tydzień.